Witam na nowym odcinku z, oczywiście z Dragon Ball Sparking Zero, z Episode Battle historii Son Goku. Ostatnio skończyliśmy story What If, bo po, Goku pokonał Cella łącznie z androidami, więc dalszego przejścia historii niestety nie mieliśmy. To musimy powtórzyć albo ten wybór, że poczekamy i nie ruszymy na pomoc Piccolo, albo próbujemy, żeby Cell nas po prostu pokonał, jak tutaj mamy, że powal Cella, czyli prawdopodobnie musimy dać się pokonać i wtedy coś skoczy, coś się stanie dalej fabularnie i potoczymy pewnie się z głównym wątkiem, taki jak był oryginalnie.
Here goes!
To możemy skipnąć, jak było i... A, można całe pominąć. Fakt. I zaraz zobaczymy. Damy się mu oklepać. <clears throat> Chociaż... Właśnie, mam pomysł. Może za...
Out of my way, Goku. This freak is mine to deal with, not yours.
zaraz... Zaraz może po prostu zmienimy się na siedemnastkę i damy, żeby pokonać Androida siedemnastego. Ojej. Dobra, ale to nieważne, no. No to i tak musimy dostać oklep.
I'm not done. I'm here, Goku. Let me back you up. Thank you, Tien.
Dobra. Weźmy tu siedemnastkę i po prostu dajmy się obić.
Let's switch.
Mam nadzieję, że to szybko pójdzie. Może po prostu zapauzuję, żeby nie było. I wrócimy po... No po walce, bo jak będę miał się dawać obijać, to nic to nie wniesie.
Goku, killing you will have to wait. I cannot allow
Dobra, jesteśmy prawie przy tym, przy końcu, to prawie nas zabija. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że to coś wpłynie na, że to coś pomoże, żeby nie trzeba było zaraz całej czwórki, bo chyba no, trzy, trzy postacie jeszcze nie mieli, żeby trzema postaciami nie dać się zabić, bo to zajmie trochę za dużo czasu. Kurde, muszę wyłączyć tą asystę przy blokowaniu, bo widzę, że on się sam blokuje. On się sam blokuje przed atakami. Mamy to chyba. Czy nie? Nie, chyba będzie zamiana postaci. Nie, mamy coś. Poziom gracza. Chyba może będziemy mieli animację. Nie, spróbuj ponownie. Aha. Kurde. <clears throat> Dobra, może nie chcę, nie chcę się kombinować. Zróbmy to... Mm, O, nie mam pojęcia, czy ta odnoga idzie właśnie do góry, czy to z góry tu wraca. Hmm. Dobra, po prostu pójdźmy jak główna fabuła szła normalnie.
Here goes!
Może nie tracić czasu. Hmm. Dobra, to widzieliśmy. A, chyba nie możemy tego pominąć. Dobra, teraz możemy, to znamy i teraz mamy wybór. Poczekajmy na Trunksa i Vegetę i wtedy coś pomyślimy.
I'm telling you, there's nothing we can do to help Piccolo with the level of strength we're at right now. Come on, Vegeta! What's taking you so long?
No i mamy drugą formę Cella. Wkrótce później Cell wchłania androida numer siedemnaście, wykonując krok ku osiągnięciu doskonałej formy. Pochłania również androida osiemnastego.
Check out my perfect form. <laughs> It's perfect.
Czyli chyba nie będziemy mieli. Niedługo później wchłania też androida numer osiemnaście, osiągając w ten sposób idealną formę. Czyli chyba nie będziemy mieli sekwencji treningu. Następnie Cell ogłasza, że po dziesięciu dniach przygotowań odbędzie się turniej Cella. Chce, chce udowodnić siłę swojej ostatecznej formy, dobrze się zabawić i rzecz jasna steroryzować świat. Goku kończy trening w komnacie ducha i czasu, choć twierdzi, że Cell jest nadal silniejszy od niego i nie traci pewności siebie. Mija dziesięć dni i turniej Cella rozpoczyna się.
The Cell Games have officially begun. Now, if any of you should dare to step forward, I would like to kick things off.
I'll go first.
Well, well, I was hoping to save the best for last, Goku. But so be it.
Come on!
Ja nie mogę. Ciekawe, czy to będziemy mieli możliwość, e, w sensie pokonać go tak całkiem i czy wy-, wyjdzie z tego jakaś fabuła. Ale zaraz się możemy przekonać, o ile to wyjdzie. Nie mogę nic trafić, no. Dobra. Zróbmy jakiś atak. Dobra, to było średnie.
Mm. Oj. Ciekawe, czy to będzie parę, czy to tylko jeden promień. Parę. Dobra. Wow. Spróbujmy zaraz ultimate'a zrobić. O, już teraz będzie walił tymi blastami. Dobra, ucieka. To trochę się podładujemy. Oj, wiedziałem, że w końcu puści tego Ki Blasta. Oj, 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 oj. Dobra. Nie wyszło tak, jak planowałem. Jeżeli nie było, że on może nas do pewnego momentu pobić i wtedy się kończy walka.
All right, let's go.
A skoro to jest teleportacyjne kamehameha, to chyba nie musimy nigdzie się ruszyć. Mam nadzieję. Czyli jest chyba sto procent, sto procent pewności, że trafimy. No ta. Dobra. No nie fajnie. Stało.
All right, let's go.
Spróbujmy jeszcze raz. Sorki, że tak spamuję, ale z ciekawości, czy na tak daleko da radę się teleportować. Da radę. A. No ale nie da rady trafić.
Forget it.
W każdym bądź razie.
I'm not done yet.
Dobra, teraz nie będę znowu to próbował zrobić, ale będę chciał w końcu trafić.
Kamehame!
Chyba dostał. Koniec, kurczę. Później muszę na mapie zobaczyć, czy dało się inaczej.
I give up. I fought as hard as I could, but it's pretty clear there's no way I can beat you.
Dobra, czyli
So that's it for me.
tą walką też kończymy sagę Cella i zaczniemy sagę Buu. Czy będziemy mieli tutaj walkę w zaświatach, czy od razu zaczniemy walkę z Majin Vegetą? Tak, powinno raczej z Majin Vegetą być. Ciesząc się ogromnie swoją walką z Goku, Cell zdaje sobie sprawę, że szkoda by było, gdyby któryś z nich przegrał przez techniczną drobnostkę, jak wypadnięcie poza ring niszczy go więc całkowicie. Po zaskoczeniu Cell Goku ogłasza jednak, że się poddaje. Uznawszy, że moc Gohana przewyższa już jego własną, Goku powierzy mu opiekę nad losami Ziemi. Źle jednak, źle jednak wszystko zrozumiał. Choć Gohan pozyskał większą siłę, pozostał nadal dobrodusznym młodym chłopakiem.
The truth is, I hate fighting. And I don't want to kill anyone. Believe it or not, I don't even want to kill a bad guy like you.
Cell postanowił... Cell postanawia z rozmysłem rozwścieczyć Gohana i skłonić go do ujawnienia prawdziwej mocy, tworzą, tworzy więc Cella Juniora, aby zadać ból Goku i innym. Czyli będziemy mieli walkę z Cell Juniorami, czy... Być może.
Now, my precious little babies. See those seven spectators up there? Kill them all! Oh, and do have fun.
Czy tylko animację będziemy?
Guys, keep your guard up! These things are way stronger than they look! Damn it all! I, I'm sorry, guys.
O, Goku sam jest sobie winny.
I messed up. I didn't think things would end up like this.
Dobra, chyba będziemy mieli walkę. A może to być dosyć irytująca walka. Wow!
Take this!
Że serio jest zniszczona arena. Aha! Zajebiście. Nie udało się tego trafić.
I'm not done yet.
Mm. Dobra, spróbujmy po prostu kamehameha. Co on atakiem swoim to zablokował? No, nieciekawie. Czyli to chyba Special Beam Cannon robi. Ogólnie. Dobra, doładujmy się do Ultimate'a i miejmy nadzieję, że trafimy.
All right, let's go.
Tylko niech on przestanie...
No! Stop it!
O, Gohan coś gada, czyli może nawet walka się nie dokończy.
I'm telling you to stop!
Dobra, trafiliśmy.
All right, Cell Juniors, playtime's over. Do as Daddy says and kill them all. Right now.
Stracił nas z zasięgu wzroku, to możemy super serię puścić. To powinna być raczej celna. Dobra. Nie wiem, czy on to zablokował, czy... Oj. Barierę puścił.
You. You've changed.
You got what you wanted, and I'll never forgive you!
O, czyli Gohan się chyba już zamienił. Dobra, to kończmy ten pojedynek. Jezus Maria. No jak on ten... Jak on to blokuje. Da się... No, ten już przygotowany na blok był to. Przygotujmy sobie dziki zmysł i po prostu w niego wleźmy może. Blastami go skończymy, nie? Dobra, mamy to. <clears throat> Teraz raczej żadnej walki nie powinno być, tylko scena Father Son Kamehameha.
You brought this on yourself, Cell. Now you're finally gonna pay for all the suffering you've caused.
Jesteśmy blisko w sumie osiągnięcia ostatniego poziomu gracza, jeżeli dobrze pamiętam, to jest chyba tylko dwadzieścia.
Gohan! What are you doing? Finish him! It's all up to you!
I tutaj Gohan się poczuł.
What, do you want me to end it already? <laughs> I'm not letting him off that easy. He deserves to feel the same pain he put all his victims through.
I wyżyga osiemnastkę i się zaraz zacznie.
Am I seeing things, or did he just puke up eighteen?
You, you, you son of a...
Hmm. Co on robi?
Huh?
In a few moments, I'll blow myself to bits. <laughs> I might die, but then so will all of you! This planet will explode in a burst of flame! If you lay a finger on me, boom! Bye-bye, Earth! No sense in wasting your last few seconds while you got 'em.
Ciekawe, czy to będzie wybór? Nie powinno być wyboru. Goku sam już o tym zadecydował. Mamy zmianę kamery. To co widzi Goku.
I've killed us. It's all my fault. I could have finished him, but I didn't.
<laughs>
O, jest i ręka nawet. Fajnie. Fajny detal. Dobra, zróbmy tak. Po prostu z pierwszej osoby popatrzmy.
I... I know that look.
A, tu i tak jest.
Sorry, I've thought this over, guys. And well, any way you slice it, there's only one way to save Earth.
Dobra, jest i Vegeta.
Goodbye, my friends.
Uh, goodbye? You're not thinking of... Goku, no!
Nie możemy kamery nawet zmienić.
You did good today, Gohan. Made me proud.
Dad, what are you...
Tell your mom I'm sorry, but I'm not gonna make it home this time.
I zniknęliśmy. Kamery też już się nie da zmienić.
His... his energy. It's gone without a trace.
Dad!
What? What is wrong with you? You can't bring that guy here!
Uh, sorry, King Kai. I was kinda short on options.
Nie wiem w sumie, czy momentami z jakiej kamery najlepiej patrzę, bo obie perspektywy mnie trochę ciekawią. Goku używa teleportacji, aby przenieść siebie i Cella na planetę Króla Światów i ocalić Ziemię przed samozniszczeniem androida. Cell z powodzeniem regeneruje swoje ciało i wraca na Ziemię, lecz Gohan, zainspirowany słowami Goku, staje do walki, gotów pokonać go raz na zawsze. Wszyscy chcą wskrzesić Goku, on jednak prosi ich, by się powstrzymali.
Take care, okay? Live your lives to the fullest, and I'll see you again when you're dead. Bye-bye!
Jak z zadowoleniem mówi, że się spotkają, jak tamci umrą. I mamy wątek androidów za sobą, również odblokowaliśmy strój do Trunksa z mieczem. Wątek machinów, ale... Aha, czyli jak mamy tutaj te przejścia, to znaczy, że to będą na przykład, no w lewym górnym rogu mamy, rogu mamy, że to Gohan jest, czyli tu Vegeta na przykład, czyli tu po prostu, że to jest ich ścieżka.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, to te drogi mogą się krzyżować. Mam nadzieję, że się nie mylę. O! Czyli dałoby radę jakoś inaczej. Przetrwaj wyznaczony czas albo po pokonaj Cella. Ile mamy nagrania? Mamy osiem na dziewiętnaście minut dokładnie. To nie chcę zaczynać nowego wątku, to spróbujmy jeszcze raz. Po prostu turniej Cella, je-, jeżeli uda się go pokonać, to zobaczymy, co z tego wyniknie po prostu.
Here goes!
To sobie od razu pominiemy, bo nie ma co marnować czasu. Tutaj też, jeżeli się da, idealnie. O!
There's a lot more where this came from.
Dobra. Niedobrze się zaczyna. Dobra, ale spróbuję go... Jezu! Tu bariera, tu coś. Spróbuję go po prostu jak najszybciej pokonać. Bez straty czasu.
Get ready to see my real...
Dobra, on się ładuje, to powinniśmy to trafić. Bo w sumie tak speedrunujemy to. Mam nadzieję, że trafimy. Co jest do cholery? Że on... On se po prostu w każdym momencie może to uniknąć. Dobra, weźmy dziki zmysł, przygotujmy tutaj kamehameha. On stoi, pewnie się obroni. Coś tam dostał obrażeń, ale no to nie takie jak myślałem, że będą... O nie! Myślałem, że może zdążymy się odwrócić, ale ostatecznie coś tam dostał. Dobra, weźmy go. Noż! Nie wiem, czy on ma to za ki, czy on ma z, z tej niebieskiej ener- energii.
You fool!
No już mnie coś trafia. Nie dość jak Cell Juniory miały tą barierę co chwilę, to jeszcze i on. Dobra, leci do nas.
Get ready to see my real strength!
Teraz się ładuje, no nie ma teraz możliwości, żeby uciekł. Trafmy chociaż raz w, nie, w niego. Nie wiem. No nie no. On może też ma jakiś dziki zmysł, no nie wiem. No patrząc na to, no nie, <laughs> nie chce mi się. Co chwila próba...
Forget it.
Oj, przytrzymał ten uderzenie.
I'm not done yet.
Dobra, zróbmy sup-, super serię. Jak to jest super seria fal energii, dobra. Hmm, czemu te F P S-y spadły?
Whoa!
Nie, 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 mamy jeszcze dziki sens? Nie.
No!
A nie, chyba się użył. Ale to jest drugi raz go mamy.
Get ready to see my real Kamehameha!
Nie! Oj, oj. Odstawiłem. Ale dobra, może się uda. Dostał kamehameha przed chwilą, to może teraz Ultimate'a też trafimy. Miejmy nadzieję. Chyba że spadnie i nie natrafimy teraz z naszej winy. Ja cię. Nie, kuźwa. No dobra. Trzeba będzie powtarzać.
I give up. I fought as hard as I could, but it's pretty clear there's no way I can beat you.
Nie mogę teraz nic zrobić. Cholera.
So that's it for me.
Dobra, to znowu zrobię cięcie i po prostu podczas tego, podczas zwycięskiego runu to zrobimy dalej. Dobra, to widzimy się zaraz. Dobra, mamy to. <laughs> Od razu za pierwszym podejściem się udało po tym po cięciu. To super.
No. This... This is...
Ale to chyba jeszcze powinna być jedna walka dzięki temu.
impossible!
Guess I was wrong, Cell. Turns out I was just a little bit stronger than you after all.
Dobra, to jeszcze zobaczymy sobie, jak się mogłoby to zakończyć. Czyli dzięki... Gohan w ogóle nie osiągnął poziomu Super Saiyana drugiego. Dobra, Goku z powodzeniem pokonuje idealną formę Cella. Po uczczeniu tego z przyjaciółmi udaje się... Uczczeniu <laughs> udaje się do domu.
Gohan, my baby!
I'm finally home, Mom!
Uh, are you okay, sweetheart? Are you hurt?
No, I'm okay, but...
Wait, where's Goku?
Czyli niespodzianka będzie.
Dad is...
No, don't tell me he's...
Tata trenuje. Tu jest.
Hey, sorry I'm late. I was talking to Krillin and the others for a sec.
Goku! You're alive!
A dzięki temu Vegeta ma dalszą motywację do treningu. I nie mógł powiedzieć, że nie jest wojownikiem.
Of course I am, Chi-Chi.
Oh, my boys are both home safe!
No, jakaś nowość, że w końcu obydwoje wrócili do domu. Nie tylko Gohan. Chyba po prostu to animacja, tak. Dobra, to takim akcentem skończymy to. To mnie ciekawe. dwadzieścia pięć minut odcinka to niedługo, nie krótko. Więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, jeśli się podobało, o zostawieniu komentarza, lajka, subskrypcji. Możecie mówić, co należałoby poprawić, czy wszystko w porządku. No i cześć.